Witam w niedzielę. U nas dzisiaj wreszcie jakaś normalna pogoda, więc zapraszam na mały spacer ze mną. Jest koło 17, jest koło 20 stopni i jest przepięknie. I dzisiaj jest Dzień Matki do tego. Wreszcie możemy cieszyć się magnoliami w tym roku, ponieważ przez ostatnie 2 lata nie dość, że COVID, to jeszcze magnolie nam zdechły, bo były w maju przymrozki. Zobaczcie, jak pięknie. Kocham, kiedy liście są tak dopiero w pączkach. Tutaj kolejna biała jak śnieg. Widzę, że wiele osób ćwiczy już swoje uderzenia w golfa w ogrodach. No, zbliża się już sezon, już w zasadzie chyba mogą grać teraz. A u nas zbliżają się wybory prowincjonalne, więc pełno różnych znaków jest na trawnikach. Jeden z tych znaków mówi, żeby nie prywatyzować ontaryjskiej opieki medycznej. Bo nie wiem, czy wiecie, u nas nie ma prywatnych przychodni. No ale niektóre drzewa jeszcze zupełnie łyse są. Nie tak jak w Europie. Tutaj wszystko jest opóźnione o jakieś 6 tygodni z pogodą. Ależ cudowny, wysoki świerk. Jak widzicie, 8 maja, a dopiero kwitną teraz forsycje u nas. Tutaj ktoś kreatywnie przystroił kwietnik. Kiedy są takie drzewa przy posesji, to się czuje, jakby się mieszkało za miastem, a nie w samym centrum miasta, prawda? No i te nasze słupy. Dużo osób się mnie pyta, dlaczego tak jest. No w tych nowych dzielnicach już normalnie kable są pod ziemią, ale że mieszkamy w najstarszej dzielnicy miasta, to niestety są te słupy. Jaka piękna brzoza. Tutaj też przepiękne, wielkie, stare drzewa. Bardzo lubię domki w takim stylu, właśnie z takimi wykuszami. Jak widzicie, każdy dom ma całkiem inny charakter tutaj. I to właśnie nadaje wyjątkowość tej okolicy.
Zobaczcie, jaki ten dom jest tajemniczy i olbrzymi. No i wreszcie zaczynają wschodzić też i konwalie. Też mam je w swoim ogrodzie. A zobaczcie tutaj na ten przepiękny krzak, no nie krzak, drzewo magnolii. Wow. A tutaj jest przepiękny dom, który kiedyś należał do matki jednego z moich klientów. Jakie cudne kwiaty. A tutaj też dom w stylu domek za miastem. Te wszystkie domy tutaj mają wręcz przecudne ogrody. Szkoda, że nie ma takiej wycieczki po tych ogrodach. Ten jest też fajny, bardzo estetyczny. W szarościach. No i oczywiście nie byłoby tutaj tej dzielnicy bez tych pięknych, starych drzew. Dzisiaj jest dosyć wietrznie, więc mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. No ale jakbyście nie słyszeli, to widoki mówią same za siebie. Żadnej Ameryki tutaj nie odkrywam. I kolejny ciekawy domek. Ta magnolia jest trochę późniejsza. Dopiero rozkwita. To jest ten mój ulubiony dom, który pokazywałam już wiele, wiele razy. Ale zepsuli go wizualnie tym koszem do koszykówki. No ale jak ktoś ma małe dzieci, no to tak jest. Patrzcie na ten piękny dach. On trochę waży. Piesek sobie patyka takiego wielkiego niesie. Moja ulica. Patrzcie, ta dzielnica została ustanowiona w 1916. Ja stoję jeszcze na granicy Waterloo, a tutaj zaczyna się drugie nasze bliźniacze miasto, Kitchener. Także tamten dom już chyba jest w Kitchener, a te są jeszcze w Waterloo, więc chodźmy do Kitchener. No i tutaj też jest jeden z moich ulubionych domów. Kolejna cudna magnolia.
A tutaj jest to miejsce, w którym rośnie ten tropikalny lasek. No i tutaj jest ta wywieszka o historii tej okolicy. Na razie są tulipany, ale nie mam wątpliwości, że w październiku czy we wrześniu nawet, albo i wcześniej będę mogła Wam pokazać zupełnie inną scenerię. Widzę, że tutaj ludzie mają plakietki, jakiego typu tulipany są posadzone. Bardzo mądrze. Kolejne unikalne domy. Latarnie bardzo dodają tutaj nastroju. Kilka dni z rzędu już tak wieje. Ten wiatr jeszcze jest taki zimny. Boże, jaki to jest piękny czas roku, kiedy tak wszystko rozkwita. Widzę, że te lampy kończą się wraz z granicą miasta. Sympatyczny kleks koloru. I kolejna piękna magnolia. A w tle nowo wybudowane kondominia. Chodzi o takich starszych ludzi, to zauważyłam ostatnio taki trend, że ludzie wolą jednak sprzedać swoje domy i wynajmować mieszkania, w których nic już nie muszą robić, w sensie na zewnątrz. Bardzo, bardzo wielu klientów moich tak zrobiło. Super wykorzystanie trawnika przed domem. Akurat oni nie mają tutaj z tyłu ogrodu, bo to jest na rogu. No zobaczcie. Malutka szklarnia. Więc jak już mówiłam, rynek wynajmu kwitnie. Ten dom należy do pewnego naszego znajomego. I wyobraźcie sobie, że on kupił ten dom z panią, która była właścicielką tego domu. I podpisali taki kontrakt, że ona może żyć w tym domu tak długo, jak ona będzie żyła. Więc on mieszka w tej dobudówce. Zupełnie niesamowita historia. Także ona mieszka na dole, on mieszka w tej dobudówce. Ta dobudówka jest dosyć duża. A na górze wynajmuje studentom. Ten dom w ogóle ogrodu nie ma. Ja bym nie mogła mieć domu bez ogrodu. Ogród to jest dla mnie numer 1.
Więc widzicie, jak tutaj jest fajnie, spokojnie. I 5 minut piechotą do centrum miasta. Jakoś w ogóle mnie nie rajcują te nowe dzielnice. Wiem, że te domy są dużo większe, dużo bardziej luksusowe, ale ja wolę taką różnorodność. Pełno takich zwierzątek biega tutaj wszędzie. Stój na ulicy, bo cię rozjadą. Znak uważać na przechodzące króliki. Ale ładny kolor tego samochodu. Powinnam zrobić sobie taki znak i postawić uważać na przechodzące oposy. Ulica, którą idę, jest dokładnie równoległa do mojej. I cudne hiacynty. Okej, jestem z powrotem na mojej ulicy. Do fiołków. Jeden z większych domów tutaj, jak nie największy. Też bardzo lubię ten mały, biały domek. Kiedyś go remontowali, znaczy odmalowywali i zupełnie zerwali ten bluszcz, ale teraz z powrotem narósł. I on, kiedy wypuści listki, później na jesień one się zrobią czerwone. Tak cudnie to wygląda z tą białą ścianą. Jest tu wiele domów z tak zwanym pruskim murem. Jak widzicie. Ludzie mieli jakoś większą wyobraźnię, jeśli chodzi o budowę i projekty domów. Teraz takie wszystko zrobiło się sztampowe. Wydaje mi się, że to chodzi o pieniądze. Szkoda, że tak jest. Tutaj jest bardzo ładne wejście. Niektóre te domy na rogach są bardzo ładne, ale mają tak mało miejsca. Zero ogrodów. To jest ten znak, o którym mówiłam, żeby nie prywatyzować naszej opieki medycznej. Chcą prywatyzować, a do specjalistów trzeba czekać z rok. I można umrzeć. Chociaż też nie chciałabym, żeby było sprywatyzowane do tego stopnia, jak jest w Polsce, bo w Polsce teraz faktycznie nie można się do normalnego lekarza dostać, chyba że pójdziesz prywatnie. Też jest jakaś paranoja. Jak podobają Wam się takie kościoły? Trochę inne niż polskie, prawda? Jaka burza żonkili. Sorry, że trochę trzęsę, ale muszę kręcić moim telefonem, bo znowu baterie mi padły. Czas na wymianę baterii. Mam nadzieję, że nic się nie stało z aparatem i że to tylko baterie. Niby pokazują naładowane, a później padną. Wczoraj tak samo miałam w sklepie.
Ale mój telefon też był wyczerpany, także nie dokręciłam, ale i tak ten filmik jest bardzo długi. Jakie fajne okienko i te białe dachówki. Taki mały smaczek. I słyszę też chipmunka.
And the little one is the playful terrier.
Okay.
The one who's like, hey, hey!
Hi guys, you're gonna be famous.
<laughs>
<laughs>
It's the paparazzi.
Yeah. Oh yes. <laughs> So how old are they?
This guy's 10 years, this guy's 10 months.
10. Oh, 10 years and 10 months. Puppy, come. Can you smell my cats?
Oh.
Can you smell them? Yeah? Yeah? Nice puppies, nice puppies. Oh yeah. No i mój spacer dobiegł końca i dziękuję Wam bardzo, jeśli i Wy w nim uczestniczyliście dzień czy dwa później. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i jeszcze raz wszystkim mamom po drugiej stronie oceanu życzę Happy Mother's Day.